Pewnie część z Was pomyśli, że Triplex przespał ten rok. No ja też tak <laughs> myślałem, ale jednak nie. Zobaczcie, co tu się porobiło.
X Factor. Wow. Wysoko lecą. Wow. Konkret.
Z marszu powiem Wam, że jest to topowe trzydzieści osiem milimetrów. Dlaczego? Ponieważ najnowsza partia Gladiatora czy Plan X jest gorsza. Zgaduję, że będzie bardzo podobnie wielkościowo i gęsto, tak jak najnowsza partia Thermo czy Zombie, z tego co widziałem, ale tutaj podkreślam, zakładam. Tutaj naprawdę dostaliśmy bardzo konkretne trzydzieści osiem milimetrów. Zaraz ktoś powie, że może tak to wyglądało, bo strzelała podwójnie i przez to te efekty wychodzą tak duże. Powiem tak, one bardzo, ale to bardzo blisko siebie trzymały się cały czas, co wpływa tutaj na to, że są większe, ale naprawdę w bardzo, bardzo małym procencie. Także one naprawdę lecą wysoko, dwa są gęste, trzy utrzymują się długo i wielkościowo, mimo że lecą naprawdę moim zdaniem wysoko. Są duże. Do tego czuć, oj, było czuć na klacie tą moc. Podsumując, ukłony dla Triplexa, ja byłem spalony trochę w ubiegłym roku, jak testowałem dwie pięćdziesiątki od nich, ale tutaj te trzydzieści osiem milimetrów zjadają, uwierzcie mi, zjadają większą połowę maksymalnego kalibru dostępnego na naszym rynku. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, hej.